Dzień dobry moi drodzy, witam na horoskopie na styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy, strefa finansowa. Zostały mi jeszcze trzy znaki w tej części i zaczynamy od koziorożca. Trzy talie, z każdej talii po jednej karcie i jedziemy z przesłaniami. Dobrze, czyli koziorożec, styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy, strefa finansowa. Zobaczmy, co dla koziorożca. Co dla koziorożca? Mhm. Styczeń dwa tysiące. Okej. Koziorożec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Mhm. Mhm. Dobrze, to już więcej nie tasuję. Słuchajcie. Ja powiem tak, ogólnie rzecz biorąc, koziorożce, obojętnie to jakie mi się tu zaraz em, przesłania pokażą, em, już mam od razu, ale mówię ogólnie, ogólnie jest bardzo ładnie na ten styczeń. I teraz tak, e, trochę z jednej strony niefinansowo, ale bardzo jak gdyby satysfakcjonująco. I teraz tak, jak nie u koziorożców, tak? E, inaczej, koziorożce jak gdyby mają e, zachowany pewien potencjał finansowy w styczniu e, i zajmują się po pierwsze niektóre w ogóle domem, emocjami, e, rodziną, sobą, przyjaźniami, tak, to co sprawia im radość, więc tak jakby niektóre mają jakby jakieś o, pieniądze odłożone być może, albo mają jakąś po prostu płynność finansową, czy jakieś stałe źródło dochodów, które jak gdyby nie muszą się o coś bić, o coś starać, tylko zajmą się w styczniu też jak gdyby zupełnie innymi też rzeczami i na to jak gdyby ta swoboda finansowa im właśnie pozwoli. Tak? To jest jedna grupa. Część osób jest oczywiście takich, która pracuje, czy będzie pracowała, czy ciągnie jakby do tej pory lub będzie to nowe, będzie pracowała w domu, w swoim środowisku domowym, tam, gdzie się w ogóle dobrze czuje. I no może inaczej, bo zrobię dwie. Jedna w środowisku domowym, gdzie będzie bardzo dobrze to sobie zorganizuje, będzie przynosiło to efekty, satysfakcję, ta praca będzie poukładana, będzie synchronizowana pomiędzy tym, co musi zrobić, tak, a, a kiedy zająć się tutaj jak gdyby rodziną. Więc to wszystko jak gdyby w tym styczniu jest poukładane.
Inna grupa będzie z kolei współpracowała w taki sposób z innymi lub w miejscu pracy będzie miała taką atmosferę, która będzie atmosferą rodzinną, która będzie atmosferą przyjaźni. Będą tutaj jak gdyby takie fajne energie przychodziły, nie jakiejś konkurencji, nie jakiejś, słuchajcie, bitwy tutaj o o, czy, czy o forsę, czy o stanowiska, czy, czy o rację, tak? Więc, więc na pewno, na pewno nie. Będziecie widzieć jak gdyby swoje sprawy zawodowe, finansowe, swój rozwój, swoją przyszłość w tym kierunku w styczniu jakby w bardzo dobrym świetle. Przychodzą tu energie w ogóle w styczniu, energię sukcesu, energię też nowych możliwości, yy, które yy, dają Wam właśnie wiele satysfakcji, samorozwoju. Przychodzi do Was wiele jak gdyby osób lub sytuacji wsparcia, pomocy, empatii, yy, przyjaźni, yy, gdzie w tej sferze finansowej poczujecie, nie poczujecie jak gdyby zagrożenia. O to mi chodzi. Nie czuć tu zagrożenia. Pewnie, no być może są takie osoby, tak, bo to mówię, to są horoskopy ogólne i ja taką energię akurat złapałam dla, dla większych grup, więc, więc to nie będzie dla wszystkich też tak tu cukierkowo w styczniu. Natomiast takie energie mam i z takich czytam. Jeżeli coś nie, nie, nie rezonuje, no mówię, no zapraszam do kontaktu indywidualnego, to zawsze jest lepiej. Natomiast mówię, z tego co widzę, fajnie. Mało tego, niektóre koziorożce mogą postawić w styczniu na skorzystanie ze swoich pieniędzy w ten sposób, że wypoczną, że zorganizują sobie odpoczynek dla siebie, czy dla siebie i rodziny, dla bliskich, czy dla przyjaciół, razem z przyjaciółmi, jakiś po prostu odpoczynek, więc korzystają jakby z tych pieniędzy w tą stronę. Inwestycja będzie na odpoczynek, na regenerację, na fajne spędzanie czasu, na zajęcie się być może swoim hobby też, tak? Więc czymś, co sprawi Wam na pewno przyjemność. Mogą to być część pieniądze, które włożycie na przykład w upiększanie domu, w remonty, w podniesienie sobie właśnie jakichś takich przyjemnych standardów, być może dla siebie, w jakieś, słuchajcie, być może Ojej, słuchajcie, sprawy, które spowodują albo upiększenie siebie, albo spowodowanie jak gdyby lepszego funkcjonowania organizmu, tak? Więc, więc to, mówię, to, co sprawia Wam przyjemność na różnym poziomie. I mogą też e, pojawić się u niektórych mm, osoby, albo już je znacie, albo to są osoby z rodziny, albo, albo są to jacyś przyjaciele lub staną się przyjaciółmi, osoby, które mogą zaproponować Wam w styczniu, dla niektórych po prostu y, jakieś fajne rozwiązania finansowe lub propozycje zawodowe i to bardzo ładnie wygląda, więc energie jak gdyby zachęcają wchodzić w to w styczniu. Niektóre z Was mogą zakładać czy, czy, czy pracować w firmie rodzinnej również, gdzie y, ona będzie dobrze prosperowała w styczniu, tak? Gdzie tutaj nie będzie jakichś żadnych przewidzianych załamań, tak? Więc tutaj fajne są energie, wszystkie takie, żeby podnieść Wasze wibracje, słuchajcie, na cokolwiek by tam się nie działo, to jakby y, dostaniecie y, fajne emocje, fajny też zwrot, może robicie coś tak dla ludzi, y, robicie y, coś, gdzie, gdzie dostaniecie pochwały, gdzie dostaniecie wdzięczność, uznanie, słuchajcie, więc, więc tu też będziecie czerpać satysfakcję. No fajne, fajne energie, koziorożce. Bardzo, jeżeli chodzi o finanse, tutaj nie, nie, niezmiennie, niezmiennie się cieszę, bo ja osobiście też. No bardzo ładne karty, super. Dziękuję. Dobrze. Wodniki. Co u wodników? Zobaczmy. U wodników. Styczeń, finanse dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Styczeń, dobrze, nie. Pięć kart nie bierzemy. Styczeń, finanse, wodnik, wodnik, styczeń, finanse dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jest. Wodnik, tu jakiś konkret jest, dobrze. Zobaczmy. Styczeń, wodnik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Mhm. I tu też. Dobrze. Mhm. No, tu już jeden też znak miał tą kartę. Słuchajcie, jedziemy. Niektóre z wodników tak, albo w styczniu zakładają własną działalność gospodarczą, być może same, być może z jakimś przyjacielem, e, która da im niezależność, która da po prostu tutaj Na własnych zasadach, własne idee, własne pomysły, własne rozporządzanie czasem, super energie, więc tutaj są jedne takie, więc są możliwości. Inne, być może ktoś, kto, z którym, z, z kim współpracujecie, być może wspólnik, być może przełożony, będziecie mieć z nim bardzo dobre, jak gdyby stosunki, bardzo przyjacielskie, bardzo takie kompatybilne, będziecie nadawać na tych samych falach. Ktoś, kto zarządza na przykład tobą, wodniku, lub odwrotnie, kim ty zarządzasz, też będziesz umiał jak gdyby stawiać takie energie swoim podwładnym, gdzie będzie to zachęcało do pracy, współpracy, wypracowania wspólnych celów, szanując tutaj jednocześnie czyjąś niezależność, czyjąś rację, prawdę, oczywiście też prawa, tak? Więc tu w obie strony to idzie. To, że ktoś być może też skorzysta z innego wyboru, tak? Oczywiście tu będzie poszanowanie, praca w poszanowaniu, finanse, tak? No to też są takie inne, są właśnie do, do finansów. Jest to, że zostaniecie bardzo, na przykład w styczniu, yy, słowa mi brakuje, poczekajcie, sprawiedliwość, no przecież, sprawiedliwie ym, potraktowani, jeżeli chodzi o y, ocenę waszej pracy, o zaangażowanie, y, więc tutaj być może jakieś dodatkowe premie, może dodatkowe gratyfikacje, być może nowe propozycje, być może awans, tak, dla niektórych wodników. Na pewno wasza praca dosta- będzie dostrzeżona też i będzie to bardzo pozytywny odzew. Um, Okej. Niektóre z wodników być może będą musiały załatwiać w, w styczniu jakieś sprawy też urzędowe, jakieś, jakieś, jakąś papierologię, słuchajcie, to mm, dobrze wybierajcie też, gdzie macie co z kim załatwić, gdzie pójść, jak robić, jakie papiery i tak dalej. Dlaczego? Bo to y, będzie jak gdyby pozytywnie załatwione, ale kwestia jest tego, żebyście dobrze wybierali, y, z kim, co macie i gdzie y, załatwić, żeby przyniosło, żeby nie było oporu, tak? Bo zostanie coś pozytywnie załatwione, coś po waszej myśli, z czego będziecie zadowoleni, który będzie po prostu wam przychylny, tak? Jeżeli to na przykład będą jakieś, słuchajcie, kontrole, czy, czy cokolwiek w pracy, w finansach, to też jak gdyby um, będą jakby łagodnie to wszystko przejdzie, będzie pozytywnie załatwione, więc, więc fajnie. Jeżeli, e, słuchajcie, tutaj szczególnie wodniczki, e, kobiety, macie mężów, którzy, którzy po prostu jak gdyby zarabiają na dom, utrzymują ten dom w większości, czy, czy zajmują się finansami, to tutaj jak gdyby Będziecie korzystać z tej formy, będą, będą to, tutaj nie będziecie mieć jak gdyby też ograniczeń, te pieniądze będą jak gdyby wpływały. Ja wiem, że tu mężczyzna ma na przykład twardą rękę, ale tutaj jak gdyby też będzie honorował w tym styczniu wasze wybory, wasze potrzeby, wasze jakieś tam chcieństwa, troszeczkę na rozkosz, więc, więc tutaj jakby możecie też przeforsować jakieś swoje sprawy, jeżeli chcecie, chcecie tutaj się wybrać na jakieś zakupy, czy robić jakieś inwestycje, więc, więc tutaj można coś zdziałać, ale bardziej też łagodnością, tak? Łagodnością i, i, i z serduchem niż takim ja chcę, nie? Dobrze. Co bym tu widziała jeszcze? Jeżeli ktoś poszukuje pracy w styczniu, to jest też pokazana, że pokazane jest, że jest oferta, jest jak gdyby nowa praca, nowa możliwość, gdzie y, przez Was wybór, mądry wybór, y, możecie znaleźć bardzo y, fajne stanowisko, znaleźć się na bardzo fajnym stanowisku, z bardzo fajnym też jakimś tam przełożonym, tak, z kimś, kto ma głowę na karku, kto umie rozporządzać firmą, który, kto jest, powiedzmy, sprawiedliwy, tak? Niektórzy jeszcze, słuchajcie, też są takie energie, no niektórzy mogą na przykład w pracy czy w finansach gdzieś, czy, czy wy sami, czy, czy mówię, bo to w dwie strony działa, mogą się spotkać z pewnym takim apodyktyzmem, e, apodyktyzmem, Boże, apodyktycznością, co ja już tworzę, e, i troszeczkę, mm, ja nawet nie powiem, że skąpstwem, albo, ale bardzo takim ostrożnym gospodarowaniem pieniędzmi. I jeżeli Was to, nie bardzo Wam to pasuje, może o tak, i chcielibyście o tym styczniu na przykład właśnie porozmawiać z kimś, kto jest zależny, kto jest władny, jak gdyby, od kogo jesteście uzależnieni pod tym względem, to dobrze by było przeprowadzać takie rozmowy właśnie też w bardzo mądry, przyjazny, stonowany i wyważony sposób. Ale po prostu na tyle, żeby też umieć powiedzieć o swoich prawach, o, też o swoich potrzebach, tak? Więc tutaj też y, są takie możliwości, żeby być może, jeżeli chcecie rozmawiać o jakichś też podwyżkach, być może tak, renegocjować jakieś warunki umów, to jak najbardziej tutaj też możecie, mówię, w bardzo mądry, bo jest pokazany łagodny, fajny sposób, możecie załatwić wiele spraw, czyli nie stawać okoniem, nie być jakby na pozycji um, walki, tylko tak, Po przyjacielsku, że tak powiem. Bardzo mięciutko. Natomiast no, będziecie mieć tu różne, różne formy też jak gdyby wyboru w styczniu, co możecie zrobić, gdzie możecie iść, w którą stronę, z kim rozmawiać właśnie, z kim co załatwiać, jak, z kim współpracować, na jakich zasadach, więc, więc też e, fajnie. E, no i to by było tyle. Tak, tak myślę. Myślę, że już dużo powiedziałam z różnych aspektów, bo mi zabraknie znowu czasu na ryby. Dobra, dziękuję bardzo wodniki, życzę udanego stycznia. Pozdrawiam serdecznie. Okej, i ryby? Ryby. Jedziemy ryby. Strefa finansowa, styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wyszczeliło. No okej, ale wyszczelił sukces. Więc się cieszę. Dobrze, idziemy dalej. Ryby dwa tysiące dwudziesty pierwszy, styczeń, strefa finansowa. Dobra. Mhm. No, jak na razie ryby, idzie Wam tu ostro. Tu jest y, liczba dwadzieścia dwa, słuchajcie, od pieniędzy, sukces, okej. Niektóre, słuchajcie, ryby, no generalnie tak, no będą widoczne w pracy Wasze y, tutaj jak gdyby osiągnięcia, wasze, wasze zaangażowanie. Ludzie będą Was doceniać, będziecie mieć tutaj jakby posłuch też, podziw, być może za tym pójdą y, oczywiście pieniądze, no bo to jeżeli strefa finansowa, to o tym mówimy, więc do, oczywiście jest jakaś wartość, y, też docenienie, pochwała, natomiast za tym mogą iść, mówię, właśnie jakieś premie, gratyfikacje, może jakieś awanse, może dodatkowe y, jakieś wakaty, y, które przynoszą Wam y, prestiż po prostu. Możecie tutaj też wejść w współpracę z ludźmi, możecie zarządzać pewną grupą ludzi, gdzie będziecie to robić bardzo umiejętnie w styczniu. Jeżeli szukacie pracy, czy chcecie zmienić pracę i stajecie przed takim wyborem, słuchajcie, to jest też dobry czas, to też będzie jak, jakaś forma sukcesu, zacznie się coś, co będziecie mogli wypracowywać tutaj jak gdyby mm, swoje jakieś pozytywne, pozytywne aspekty tutaj rozwoju osobistego i, i finansowego, zawodowego. To jest taki początek jak gdyby fajnej, fajnej zawodowo-finansowej przygody. Niektóre z Was będą, będą też dokonywać jakichś wyborów, czy staną przed tutaj takimi sytuacjami, gdzie będziecie zmuszone po prostu jak gdyby jedne drzwi zamknąć, otworzyć inne, albo będziecie mieć dwie opcje do wyboru i no, będzie trzeba się na coś zdecydować, czy tak, czy siak, słuchajcie, obojętnie co to będzie, to tak, z jednej strony jednym przyniesie jakiś ten wybór ulgę, tak? To żeby było wiadomo, bo część z Was jest też um, pewnymi sytuacjami finansowo-zawodowymi, być może co się działo, jest troszeczkę zasmucona, tak w głębi. I być może ten wybór właśnie odniesie się potem do tego sukcesu, który jest tutaj pokazany. To jest raz, więc tak, jakby poczujecie ulgę, nie, bo, nie bójcie się też podejmować decyzji, nie bójcie się tym, że znowu są jakieś zmiany, że znowu musicie coś do, dokonywać właśnie jakichś wyborów, jakichś podejmować decyzji. Ja wiem, że to nie każdemu się to podoba i czasami to jest trudne, ale mówię, jest to fajnie pokazane. Z jednej strony ulga, z drugiej sukces i zupełnie inne możliwości, więc zachęcam. Może pojawić się tu też jakaś kobieta, która wesprze, pomoże i w podjęciu decyzji, i w tym poprowadzeniu jakąś drogą zawodowo-finansową. Też tak właśnie może być. Dla niektórych być może w styczniu jakieś przemieszczanie się, jakieś podróże, poznawanie nowych osób w kwestii właśnie finansowo-zawodowych, które właśnie stworzą nowe jakby możliwości w, w tym wymiarze. Słuchajcie, tutaj też niektóre z Was będą miały sytuacje, ale to nieliczne, ale też powiem, sytuacje, w których poprzez być może swoje ego i może nie podejmowanie pewnych odpowiednich decyzji lub błędnych decyzji, bo to różnie bywa, no będą wplątane, czy same się wplączą, bo to jest różnie w jakiejś sytuacji, w których no będzie trochę, trochę jakby smutku, trochę płaczu, jakieś właśnie niedocenienie w głębi też może być, jakieś niedowartościowanie siebie, coś może zaistnieć takiego, ale to dla wąskiej grupy, która będzie, będzie trochę w smutnym, że tak powiem, smutnej energii, ale to, to wasze ego mówi, słuchajcie, dobra? To wasze ego, to jest coś, to wasz honor i tak dalej, nie wiem, coś, co, co nie, nie związane, nie pasuje do waszych form przekonań, do waszych tutaj mm, elementów osobowościowych. Być może spójrzcie zupełnie na to z drugiej strony. Nie warto się tak smucić i, i nie warto wchodzić w te niskie wibracje, tak? Wręcz szukać innych rozwiązań i, yy, i czasami, wiecie, co nam się to podoba i widzi się i może co ludzie powinni robić, tak nam się wydaje. No, Inni zupełnie co innego zrobią, zupełnie co innego powiedzą, zupełnie inaczej się zachowają. Może nam to dotykać, oczywiście, każdy jest inny, różny, ale nie ma co za długo jak gdyby trwać w jakimś niezadowoleniu i zgryzocie. O, to chcę powiedzieć, tak? Że mówię, jak możecie, rybki, to yy, z sukcesem tutaj, w tą stronę, wybory i sukces, tak?